Czy Diabetins Max jest dobry? Czy to naprawdę działa? Zostań do końca tego filmu, że powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym leku i czy naprawdę warto go kupić. Ale najpierw pozwolę sobie się przedstawić. Nazywam się Casimiro, jestem endokrynologiem od ponad dziesięciu lat i w swoim gabinecie widzę setki pacjentów miesięcznie. Powody, dla których dziewięćdziesiąt procent tych pacjentów zgłasza się do mojej kliniki, to suchość w ustach i ciągłe pragnienie, chroniczne zmęczenie, częste oddawanie moczu, swędzenie i słaba regeneracja skóry, rany, których gojenie trwa długo, wśród wielu innych nieprzyjemnych objawów spowodowanych chorobą, która dotyka trzysta siedemdziesiąt jeden milionów ludzi na całym świecie, cukrzycą. Według Światowej Organizacji Zdrowia z powodu cukrzycy co roku na świecie umiera około dwa miliony osób. Cukrzyca jest główną przyczyną ślepoty, amputacji i niewydolności nerek wymagającej hemodializ. Jest również czynnikiem przyczyniającym się do zawału serca i udaru mózgu. Z tego powodu niezwykle ważne jest rozpoczęcie leczenia w odpowiednim czasie. Na rynku istnieje kilka możliwości leczenia cukrzycy. Problem w tym, że większość z nich leczy jedynie objawy cukrzycy, a nie jej przyczynę, a nawet może pogorszyć sytuację. Dlatego polecam swoim pacjentom lek, który działa na podstawową przyczynę cukrzycy, stabilizując poziom cukru we krwi u tych osób. Ten lek to Diabetins Max. Diabetins Max to suplement diety, w stu procentach naturalny, który reguluje poziom cukru we krwi i jest uznawany za numer jeden w leczeniu cukrzycy. Pomaga obniżyć poziom cukru i wchłanianie insuliny, pomaga zapobiegać hipoglikemii oraz wzmacnia układ odpornościowy i umożliwia normalizację metabolizmu. Suplement umożliwia odchudzanie poprzez przeciwdziałanie najczęstszej przyczynie choroby – otyłości. Ponadto produkt może zmniejszyć głód cukru poprzez ukierunkowanie wrażliwych na smak obszarów języka, które reagują na cukier. Po zażyciu Diabetins Max jakość Twojego życia znacznie wzrośnie i będziesz miał znacznie więcej czasu, aby cieszyć się rodziną i osiągnąć wszystkie swoje marzenia, których do tej pory nie udało Ci się zrealizować. Ale bądźcie bardzo ostrożni. Tylko oryginalny Diabetins Max może zapewnić wszystkie te korzyści. Duży popyt na ten produkt spowodował pojawienie się wielu podróbek. Jest tylko jedno oficjalne miejsce, w którym Diabetins Max jest sprzedawany, czyli oficjalna strona internetowa. Dlatego, aby pomóc, w opisie tego filmu umieściłem link do oficjalnej strony internetowej zniżki. Dzięki temu masz pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Wystarczy kliknąć na link i zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę producenta, tak możesz złożyć zamówienie.
Wystarczy, że wypełnisz formularz podając swoje imię i nazwisko oraz numer telefonu i poczekasz na telefon od przedstawiciela, który wspólnie z Tobą zdecyduje, ile zamówić. Produkt dotrze do Twojego domu w ciągu kilku dni, a płacisz dopiero przy odbiorze. Producent tak bardzo ufa transformacji Diabetins Max, że dał trzysta sześćdziesiąt pięć dni gwarancji. Jeśli z jakiegokolwiek powodu nie spodobają Ci się wyniki, jeśli produkt nie działa dla Ciebie, możesz poprosić o zwrot pieniędzy bez żadnego ryzyka. Jednak w ostatnich dniach wzrosło zapotrzebowanie na ten suplement. Klienci składają nowe zamówienia w szybkim tempie po tym, jak zobaczyli transformację z Diabetins Max w ciągu pierwszych kilku tygodni. Rozchodzi się wieść, że wreszcie jest sposób na zminimalizowanie negatywnych skutków cukrzycy i życie pełnią życia. Warto więc działać szybko i kupić go, zanim skończą się zapasy. Dziękuję za uwagę i naprawdę mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Życzę Ci wspaniałej kuracji i abyś miał nadzwyczajne rezultaty z Diabetins Max, tak jak wielu pacjentów stosujących ten produkt. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.